Alleluja, Alleluja.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Kom tvojim
Čitanje svet.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
i Gospodine.
U ono vrijeme povede Isus sa sobom.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz.
Ukazali se u slavi i razgovarali.
Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwóch mężów stojących przy nim. Gdy oni odchodzili od niego, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy tamci weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój syn wybrany, jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie oznajmili o tym, co widzieli. Oto słowo Pańskie.
Ljetne večeri
Któregoś letniego wieczoru stał człowiek na szczycie góry na pustyni, całkowicie sam ze swoimi myślami. To była jedna z przepięknych, pogodnych nocy, gdy niebo przepełnione jest gwiazdami, miłość ogarnia serce, a spokój serce i duszę. Człowiek stał na szczycie góry i odczuwał, że fale radości ogarniają jego istnienie, jego uczucia i całe jego życie. Czuł się jak ten, który słucha przepięknych dźwięków orkiestry symfonicznej. Całe to piękno i harmonia, których doświadczał, sprawiły, że jego serce pełne emocji zaczęło jeszcze mocniej bić. Nagle, w pewnym momencie, zaczął czuć, że jakaś druga osoba znajduje się z nim na szczycie góry, od razu obok niego. Obecność drugiej osoby stawała się coraz bardziej intensywna. Także ta druga osoba, to jest Bóg, Była bardziej obecna w jego uczuciach, aniżeli on sam w sobie. Trochę później ten człowiek oświadczył: moja wiara w Boga zrodziła się tej nocy na tym wzgórzu pustynnym, na wzgórzu pełnym pokoju i piękna. Bracia i siostry, ten człowiek, tak jak apostołowie, doświadczył cudu przemienienia na wzgórzu, w samotności. I z tego powodu każdy z nas powinien uczynić krok. Należy iść w przyrodę, w ciągu dnia przeznaczyć czas dla siebie, wspiąć się na jakąś górę albo wzniesienie. Dlaczego góry tak wiele razy wspominane są w Piśmie Świętym w Starym i Nowym Testamencie? Właśnie dlatego, że góra jest symbolem spotkania z Bogiem. Mojżesz spotkał się z Bogiem na górze Synaj. Eliasz spotkał się z Bogiem na górze Karmel. Góra to miejsce wysiłku, odsunięcia się i należy włożyć w to wysiłek, chęci i wiele trudu, aby wspiąć się na górę. A gdy wejdziemy na szczyt, na górze czujemy się jak zwycięzcy. Za nami pozostało cierpienie, męka i możemy poświęcić się sami sobie. Możemy zwrócić się ku Bogu.
Peti.
Czasami nie jest łatwo się wspinać, bo jest zbyt gorąco, a czasami jest zbyt zimno. Jezus zabrał swoich uczniów w odosobnieniu. Nie zabrał ich w tłum. To była Jego inicjatywa. Oni nie powiedzieli Jezusowi, chodźmy wejść na górę Tabor, lecz Jezus wzywa ich. Sami są i nic nie może odciągnąć ich uwagi. I dlatego każdy z nas, jeżeli pragnie spotkać Pana, najpierw spotka Go w ciszy. I to w ciszy, która jest napełniona modlitwą. Matka Boża tysiące razy wezwała nas tu do modlitwy, a do modlitwy potrzebny jest czas. Jeśli to możliwe i miejsce, ten sam czas i to samo miejsce. I gdy wejdę w ten rytm, tak jak gracze, którzy wchodzą w rytm treningu rano albo wieczorem, ćwiczą, trenują dwie, trzy godziny rano lub wieczorem. Gdybyśmy my byli jak gracze, którzy przygotowują się do Mistrzostw Świata, ten świat by rozkwitł.
Jacy trzej uczniowie szli z Jezusem? Ci trzej, których Jezus wybrał i którzy byli z Nim we wszystkich ważnych chwilach Jego wystąpień publicznych. Przede wszystkim był tu Piotr, pierwszy papież, główny filar wiary. On otrzyma klucze Królestwa Niebieskiego i będzie miał zadanie, by utwierdzać swoich braci w wierze. Tu jest Jan, umiłowany uczeń Jezusa. Jezus przeznaczył go za tego, który będzie opiekunem jego matki Maryi. I Jakub, który jako pierwszy będzie podążał drogą męczeństwa. Jezus mógł sam iść na górę Tabor, modlić się do Ojca, spotkać się z Nim. Jednak celowo prowadzi tych trzech uczniów, aby dodać im odwagi i umocnić ich, aby utwierdzić ich wiarę, gdy będą świadkami Jego męki i śmierci na krzyżu, aby się nie zachwiali. I z tego powodu, bracia i siostry, potrzebujemy modlitwy. Z tego powodu potrzebne jest osamotnienie, abyśmy poczuli miłość i bliskość Boga, gdy nadejdą krzyże, abyśmy potrafili powrócić do tych chwil i abyśmy wiedzieli, gdzie należy zarzucić kotwicę, a to jest Bóg. Wspięli się na górę Tabor, która wznosi się około sześćset metrów nad jeziorem Genezaret. I tu dochodzi do przemienienia Pańskiego, spotkania nieba i ziemi, spotkania Starego i Nowego Testamentu. Bo gdy uczniowie zasnęli, obudzili się, zobaczyli dwóch, Mojżesza i Eliasza. Oni byli świadkami nieba, świadkami sławy. Mojżesz był tym, który wyprowadził Izraela z Egiptu, w którym męczył się, cierpiał i jego Bóg wybrał, aby prowadził naród. Jezus prowadzi wiernych do nowego wyjścia, bo prowadzi ku wyzwoleniu ze zniewolenia i śmierci. Tu jest Eliasz, przedstawiciel proroków, który został wywyższony w ogniu i świetle. Jezus również był w światłości w dzień swego zmartwychwstania. I z nieba, z obłoku, a obłok zawsze był symbolem bliskości Boga. Słychać słowa, to jest mój Syn umiłowany, mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. Co znaczy słuchać Jezusa? To po prostu oznacza naśladować Go. Jezus wyznaczył nam drogę. To jest droga cnoty, droga miłości, przebaczenia. I to nie jest łatwa droga. To jest wymagająca droga, ale przy końcu drogi czeka nas wielka nagroda, On sam. Gdy uczniowie spojrzeli na Jezusa, On był cały przemienione, nie tylko jego odzienie i twarz, cały był w światłości. I tu mamy związek pomiędzy chrztem i przemienieniem Jezusa. Podczas chrztu słyszymy te same słowa. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I to był początek Jego misji. A tutaj mamy przemienienie Jezusa. On jest przed wypełnieniem swojej misji. W przemienieniu łatwiej jest nam zrozumieć tajemnicę krzyża. Nie ma przemienienia bez krzyża. Dlatego co my możemy uczynić? Wziąć swój krzyż i cierpliwie go nosić, tak jak Jezus, a nie odrzucić go, czy też yy, władować go komuś innemu na barki. My tu w Medziugorju, jak wiecie, mamy dwa, dwie góry przemienienia. Jedna mniejsza góra objawień, a druga większa góra Kriżewac. Na górze objawień trzydzieści osiem lat temu objawiła się Matka Boża i kto mógłby przeliczyć różańce i łzy, które zostały tu wypłakane. Miliony serc w tych właśnie na tych dwóch wzgórzach zostały przemienione, dlatego możemy nazywać je górami przemienienia, a znajdują się one w Medziugorju. Zwłaszcza świadkami tego jesteśmy my, kapłani, którzy spowiadamy w Medziugorju, gdy wierni pielgrzymi schodzą z tych gór, z jakim poczuciem żalu i miłości przychodzą do konfesjonału i dają świadectwo: proszę ojca, zostawiam przekleństwo, wybaczę bratu, pojednałem się z sąsiadem, nie będę już uzależniony, walczę. W mojej rodzinie zaczęto odmawiać różaniec codziennie i tak dalej, i tak dalej. Jedną z złotych zasad jest to, że nikt nigdy z Medjugorja nie powrócił do domu, zanim nie dotknęła go łaska Boża. Każdy się zmienił choćby trochę, a zwłaszcza ci, którzy w pełni otworzyli swoje serce, powiedzieli: Boże, oto jestem, otrzymali łaski w obfitości. Z tego powodu, że nasz Bóg nie jest skąpym Bogiem. On udziela łaski w obfitości i patrzy tylko, kto ma otwarte serce, aby tę łaskę przyjąć. Chciałbym zakończyć tę homilię
Tako preobraženjem.
przemienieniem, prawdziwą historią, która jest trochę dłuższa, ale warto ją usłyszeć, bo miała miejsce właśnie na górze Kriżewac. Mowa jest o Rondalu Sullivanie, który był amerykańskim dziennikarzem, praktycznym ateistą. On przybył do Medjugorja tylko z jednym celem, aby wyśmiać Medjugorje i cuda, o których się tu mówi, o których się opowiada. Mówi po kilku dniach, które tutaj spędził i zapisywał, miałem czas wolny. Co zrobić? Wejdę na górę Kriżewac.
Był to nienormalnie gorący dzień, powiedział. Nikt nie był wystarczająco szalony, aby tego popołudnia wspiąć na górę. I poszedłem sam, powiedział Sullivan, który od razu na początku wspinania się był świadkiem czegoś, co pozostawiło go bez tchnienia. Niebo było bez najmniejszego obłoka. Tak jak wspomniałem, zwykły, gorący dzień, ale w pewnym momencie byłem świadkiem najbardziej intensywnego, intensywnej niepogody w moim życiu, ale bez ciemności. Było to swego rodzaju świetlista burza. Światło było tak wielkie, tak nadprzyrodzone i co najlepsze ze wszystkiego, było tak blisko mnie, że odczuwałem jego ciepło. Poczułem, tak jakby ta burza była tylko z mojego powodu. Była to chwila, kiedy po raz pierwszy w życiu pomyślałem, okej, być może jest czas, abym pomyślał, że Bóg istnieje. Tak bardzo ta światłość mnie przeniknęła. Pomyślałem, dobrze, jeżeli Bóg istnieje, muszę dojść na szczyt bez względu na burzę. To jest moja droga. I kontynuował wspinaczkę. Trochę dalej, choć pewien, że nikogo nie było na tej górze, nagle usłyszałem przepiękną pieśń w języku francuskim. Wtedy spotkałem grupę sióstr zakonnych, które klęczały w błocie i śpiewały jak aniołowie, gdy burza niszczyła wszystko wokół nas, ale nie nas, bo byliśmy nietykalni. Patrząc na nie klęczące, serce moje napełniło się radością i sam upadłem na kolana i poczułem silną potrzebę modlitwy po raz pierwszy w życiu. Ta sytuacja, że ja klęczę i modlę się do Boga, którego wyśmiewałem jeszcze godzinę wcześniej, była cudem, który przemienił moje życie. Ale cud dopiero nadchodzi po modlitwie. Kontynuowałem drogę z siostrami zakonnymi ku szczytowi, zatrzymując się przy każdej stacji drogi krzyżowej, modląc się, dopóki nie doszliśmy na szczyt. Tam zobaczyłem młodą kobietę, o której nie byłem pewien, czy istnieje, bo była tak piękna. Ona mnie pocieszała, zarzuciła swój płaszcz na moje ramiona i położyła kapelusz na mojej głowie. Miała szczególną łaskę, gdy na nią spojrzałem, ogarnął mnie, ogarnęło mnie niewiarygodne poczucie pokoju i zacząłem szalenie śmiać się z radości. Zamknąłem oczy i w myślach analizowałem wszystko, co teraz się wydarzyło. Świetlista burza, pieśń aniołów, zakonnice, moja pierwsza modlitwa, klęczenie w błocie, młoda kobieta. Byłem tak radosny, a zatem otworzyłem oczy i zrozumiałem, że jestem sam.
Mianowicie na górze nie było ani burzy, ani zakonnic, ani młodej kobiety. Zrozumiałem, że wydarzyło się coś niewiarygodnego. Byłem sam. A wszystko to było wizją.
Tresao sam se kad sam shvatio.
Trząsłem się, gdy zrozumiałem, co mi się przydarzyło. Nie mogłem uwierzyć w to, że ich nie ma. Zacząłem biec na dół, szukając zakonnic, myśląc, że być może już poszły, ale nigdzie ich nie było. Nie było nikogo. Biegłem aż do miejscowości, pytając o grupę franc- francuskich sióstr zakonnych. Wszedłem do swojego hotelu, całkowicie zagubiony, ale nie, w tym dniu nikt nie wiedział nic o siostrach zakonnych. I wtedy znowu uklęknąłem i przyjąłem to, że wszystko, czego doświadczyłem, było mistycznym doświadczeniem tylko dla mnie i od Boga, który w ten cudowny sposób przekonał mnie, że istnieje. Nie tylko On, ale i cuda, które przemieniają ludzkie serca. Cuda, który, którym chciałem zaprzeczyć, przyjeżdżając do Medjugorja. Zrozumiałem, jak bardzo Bóg jest wielki, gdy to wszystko przygotował z powodu mnie, małego ateisty, który przyjechał do Medjugorja, aby potwierdzić, że cuda nie istnieją. On przemienił moje życie już u podstaw. Proszę was, wierzcie w to, że Bóg istnieje, a co najważniejsze ze wszystkiego, On czyni cuda. I to chcę wam dziś powiedzieć, powiedział Sullivan. On dziś nie jest ateistą, lecz jest przekonanym chrześcijaninem i to dlatego, że w Medziugorju doświadczył tego mistycznego przeżycia. Bracia i siostry, również nas Jezus wzywa, abyśmy wspięli się na górę Tabor, abyśmy za sobą zostawili i grzechy, i obmowy, i kłamstwa, nieumiarkowanie, nierząd, wszystkie te drobne rzeczy, którymi się zajmujemy, te drobne grzechy, ale i te ciężkie. Jedynie to jest droga przemienienia i droga, którą Bóg nas przemieni i pośle na ten świat, który jest niespokojny. Bóg ma przygotowany dar dla każdego z nas i my każdego dnia możemy wspiąć się na górę przemienienia, choć fizycznie ta góra nie jest obecna. A tutaj sakrament przemienienia to Eucharystia, w której uczestniczymy każdego dnia. I podczas tej mszy świętej, tej Eucharystii, gdy będziemy ofiarować chleb, połóżmy przed Jezusem to, co w naszym życiu nie było dobre, a zawsze jest wiele tego, zawsze mamy coś do naprawienia. Połóżmy to przy Jego ołtarzu, aby On to przemienił, by stało się dobre, by było cnotą. Ale nie byłoby też uczciwe, gdybyśmy Bogu tylko oddawali te złe, negatywne rzeczy. Gdy będziemy ofiarować wino i wodę, ofiaruj i połóż przy Jego ołtarzu to, co Bóg dał Ci dobrego w życiu, łaski, które przyjąłeś, Twoją rodzinę, męża, żonę, dzieci, plany, cele, które masz w tym roku i w latach, które nadchodzą. Wszystko to połóż przed Jego ołtarzem, oddaj w Jego ręce, aby On to uświęcił i pobłogosławił. Panie, gdy obchodzimy święto Przemienienia, prosimy Cię, dotknij dziś wieczorem naszych serc, dotknij naszych myśli, naszych modlitw, naszych dni, abyśmy i my powrócili z tej mszy świętej i z tej pielgrzymki przemienieni i abyśmy mogli dawać świadectwo wśród tych, do których nas posyłasz. Tak niech się stanie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja.